Witold jest aktualnie na diecie low FODMAP w związku z jego brzuszkiem.
Jelitowymi dolegliwościami.
Tak.
Tak, ale no, ojejku.
Czym jest dieta low FODMAP?
Eliminujesz tak w skrócie
W skrócie.
eliminujesz takie właśnie wysoko fermentujące produkty, węglowodany, jakby rzeczy takie, produkty takie prozapalne, nie wiem, typu gluten, laktoza, z diety, które mogą powodować to, że masz problemy właśnie z trawieniem, wzdyma cię, masz skurcze brzucha, nie wiem, biegunki albo zaparcie. Ja akurat biegunek nie miałem, ale no miałem właśnie mocno wzdęty brzuch, więc miałem problemy z trawieniem niektórych rzeczy i też przede wszystkim, bo to brzuch wzdęty to jest nic, ale najgorsze były te skurcze brzucha, tak, no bo to już eliminowało z jakiejkolwiek aktywności wtedy. Ale teraz na tej diecie low FODMAP, na jakiej jestem, czuję się bardzo dobrze i to też nie jest tak, jak wiesz, ci mówiłem, dieta, którą się trzyma, nie wiem, muszę ją trzymać do końca życia.
Mhm.